Można było mieć troszeczkę niedosyt, tak, bo w wielu spotkaniach byliśmy wyraźnie lepsi od przeciwników, a przegrywaliśmy przez jakieś błędy indywidualne. Zespół też łatwiej przyjmował to, co on robi, tak, bo, bo grał dla zespołu bardziej i też ta jego skuteczność zdecydowanie wzrosła. Chciałem być wobec tych chłopaków po prostu uczciwy, realizować to, co im zapowiedziałem przed sezonem.
Dzisiaj moim gościem jest trener Robert Wójcik, który odchodzi ze Sportis S F C Łochowo. Panie trenerze, sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwudziesty drugi dobiegł końca, podjął pan decyzję o zakończeniu współpracy ze Sportis. Co wpłynęło na tę decyzję, że będzie pan już w nowym miejscu układał swoją dalszą karierę?
To znaczy myślę, że takie plany życiowe, tak, jestem tutaj już dwa i pół roku. Myślę, że wszyscy potrzebują zmian, tak, bo dwa i pół roku to jest olbrzymi czas, tak. No, z zespołem pracowało mi się dobrze, tylko ten zespół ulegał dynamicznym zmianom. Co chwilę miałem nowych zawodników, co chwilę musiałem powtarzać te same rzeczy, gdzieś tam doskonaląc model gry. Zespół, myślę, że jak na taki skład w ostatnim czasie prezentował się naprawdę bardzo dobrze. Byłem zadowolony z tych chłopaków. No ale jak to w życiu, coś się kiedyś zaczyna, coś się kiedyś ko- kończy. Wspólnie tutaj podjęliśmy decyzję, to znaczy ja podjąłem decyzję tak o odejściu już jakiś czas temu, ale będę zawsze miło wspominał to miejsce, bo tutaj nabrałem też sporo doświadczenia, jeżeli chodzi o pracę z seniorami, bo można powiedzieć, że poza epizodem w Olimpii Grudziądz, gdzie byłem przez jakiś czas tymczasowym trenerem pierwszego zespołu i kiedyś w dawnych latach jeszcze prowadziłem równocześnie z trenerem Robertem Tomczakiem i juniorów starszych i rezerwy Zawiszy, no to ten okres dwójpółletni to była moja najdłuższa przygoda z piłką nożną seniorską.
Prowadził pan Sportis przez dwa sezony, w obu zespół osiągnął, można powiedzieć, podobne wyniki, była jedna ósma Okręgowego Pucharu Polski, no i miejsca w górnej tabeli, w górnej części czwartej ligi. Te sezony czymś się różniły? W którejś z kampanii było trudniej prowadzić zespół na przykład przez różne możliwości kadrowe?
Na początku mojej pracy w Sportisie gro zawodników było z zagranicy, tak? Byli, byli, byli to ludzie, którzy rozmawiali w języku angielskim, rosyjskim, no, to stanowiło pewne trudności, ale oczywiście no, jakoś sobie dawaliśmy radę. Oczywiście mentalność ludzi z, pochodzących z zagranicy jest troszeczkę inna niż Polaków. No, jakoś próbowaliśmy dotrzeć, tak, ten cały zespół, aczkolwiek to był początek mojej pracy i było dużo do zrobienia, tak, wdrożenie modelu gry, który mnie interesował i, i wiele innych jeszcze rzeczy, które no, trzeba było na bieżąco robić, ale uważam, że drużyna grała atrakcyjną dla oka piłkę, bardzo dobrze prezentowała się praktycznie w większości spotkań. No, mieliśmy inicjatywę w tych meczach, jeżeli chodzi o zdobywanie punktów, to można było mieć troszeczkę niedosyt, tak, bo w wielu spotkaniach byliśmy wyraźnie lepsi od przeciwników, a przegrywaliśmy przez jakieś błędy indywidualne, albo to, co nas cechowało, to bardzo słabe przechodzenie z atakowania do bronienia, gdzie przeciwnik wykorzystywał podczas kontrataków naszą słabość, złe ustawienie, zdobywał bramki. Zajęliśmy wtedy czwarte miejsce, tak, bo Grupa była podzielona na, na dwie części, osiem pierwszych zespołów grało ze sobą, w konsekwencji no my zajęliśmy czwarte, czwarte miejsce. Tak? Drugi sezon no to zmiany kadrowe w zespole, dość spore i w pierwszej rundzie, i potem w drugiej rundzie, ale no, chłopcy już opanowali pewne rzeczy, które realizowaliśmy, tak? Model gry y, ulegał no, już mniejszym zmianom, te, te zmiany nie były tak dynamiczne i można powiedzieć, że w teoretycznie najsłabszym zestawieniu, czyli w rundzie wiosennej tego sezonu, y, gdzie nie liczono na to, że będziemy grać i jakoś dobrze dla oka i punktować, to myślę, że, że zespół był bardzo mocno skonsolidowany, dobrze się prezentował, zwłaszcza z mocnymi rywalami na pewno nie był słabszy i mógł się pokusić o zdobycz punktową o wiele większą.
Jest jakiś jeden kluczowy czynnik według pana, który zaważył o tym, że Sportis nie walczył w tych dwóch sezonach awans do trzeciej ligi? Może te, te proste błędy w defensywie?
Tak, tak. To ja myślę, że mentalność zawodników, tak, bo nie był to zespół fighterów, tak.
Mhm.
I tutaj w wielu sytuacjach, gdzie przeważaliśmy zdecydowanie, traciliśmy na przykład bramki w wyniku braku koncentracji po stałych fragmentach gry i tak jak powiedziałem, w momencie, kiedy traciliśmy piłkę, przeciwnik przeprowadzał prosty kontratak, tak, grając za plecy naszych obrońców na przykład i, i bierna postawa zawodników powodowała to, że traciliśmy czasami w kuriozalny, dziecinny sposób bramki. Także myślę, że potencjał był na tyle duży, że powinniśmy walczyć, tak, zwłaszcza w tym pierwszym sezonie o nawet, nawet o miejsca tam jeden dwa, tak, że to czwarte miejsce to ono było niezłe, ale, ale mogliśmy grać na pewno o, o wyższy cel. A w tym następnym sezonie po zmianach kadrowych, no to mogło być na pewno trochę lepiej, ale, ale nie uważam, żebyśmy tam byli jakimś zespołem, który zdecydowanie przerastał innych. Tak, były zespoły mocniejsze personalnie od nas, aczkolwiek tak jak powiedziałem, my z mocnymi rywalami na pewno nie odstawaliśmy, tak, jeżeli chodzi o organizację gry, o powtarzalność naszych działań i tak dalej.
W rundzie jesiennej w bramce Sportis stali raz Damian Pawelski, raz Jordan Kowalczyk. Wiosną Jordan dzielił miejsce między słupkami z Jakubem Andresem. Zastosował pan trochę taką nietypową metodę obsady bramki. Nie było nominalnej jedynki, każdy miał swoją szansę w sezonie. Skąd takie rozwiązanie?
To znaczy wiedzieliśmy, że nie grozi nam spadek i nie grozi nam awans o trzecią ligę, tak? Do trzeciej ligi. Ja z zawodnikami już wcześniej rozmawiałem, ściągając Kubę Andresa, tutaj zapewniłem go, tak, że, że będą oczywiście rywalizować z Jordanem, ale że dam im dużo grać po prostu, tak? Dlatego no, nie, nie do końca dyspozycja decydowała o tym, który bramkarz wyjdzie w kolejnym spotkaniu, bo chciałem być wobec tych chłopaków po prostu uczciwy, realizować to, co im zapowiedziałem przed sezonem.
W tym sezonie w kadrze zespołu było wielu młodych chłopaków, takich jak Dawid Piotrowski, Filip Męczyński, Igor Konrad. Widzi pan w tych zawodnikach potencjał, żeby w najbliższym czasie tutaj lub w innym klubie odpalili?
No tutaj dochodzi do tego jeszcze Ukrainiec Romek Mawdryk, tak, dziewiętnastoletni zawodnik, jest młody, bardzo młody Maksymilian Czara. To znaczy ja uważam, że przeskok między piłką juniorską a seniorską jest bardzo duży. Widać to było po Marcinie Drożu, którego też tutaj nie wymieniliśmy, a to jest chłopak rocznika dwa tysiące dwa, że jego pierwsze wejścia no, były nerwowe, tak, nie, nie radził sobie fizycznie też z tą siłą fizyczną przeciwników, a w drugiej rundzie był naszym często podstawowym zawodnikiem, który, z którego byliśmy bardzo zadowoleni. Jeżeli chodzi o, o gro tych koleg-, kolegów, którzy tutaj byli wymienieni, no to wszystko będzie też zależało od nich, tak? No jakiś potencjał w tych chłopakach jest, ale oni wiedzą dokładnie, że mentalność muszą poprawić, muszą poprawić sposób funkcjonowania na boisku, jeżeli chodzi o realizowanie założeń taktycznych, co jest często no, trudnością dla tych chłopaków, ale no, wszystko przed nimi, mogą na pewno nad sobą pracować i robić stałe postępy, a los pokaże i czas pokaże, jak to będzie wyglądało.
Ale byli w zespole też liderzy Mateusz Góra, Michał Kalita, Mateusz Szymański, Damian Stasikowski. Oni pociągli tą grę Sportis do przodu. Ich nieobecność też byłaby ogromną stratą.
Tak, tutaj przede wszystkim Mateusz Szymański, tak, borykał się z kontuzjami. W momencie, kiedy wyle-, wyleczył kontuzję, tak, ustabilizował formę, to był nasz kluczowy gracz, który nie schodził z bardzo przyzwy-, przyzwoitego poziomu. Z Michałem Kalitą na początku ta współpraca nie układała się za dobrze, bo po prostu zwracałem mu uwagę na detale dotyczące y, specyficznego poruszania się na pozycji numer dziewięć, y, skanowania przestrzeni, przyjmowania piłki odpowiednią nogą i tak dalej. Na początku był nerwowy, że w ogóle mówię mu o takich rzeczach, ale pod koniec sezonu, tak, kiedy zaczął strzelać bramki, zaczął być skuteczny, to wiedział, że napastnik to tylko nie jest człowiek y, do tego, żeby w każdej sytuacji mijać dwóch, trzech rywali i strzelać, czasami robiąc to bezsensownie, tylko nieraz trzeba odegrać piłkę, wyjść na wolną pozycję, tak, zgrać koledze piłkę, kolega potem mi odegra, będę skuteczny, a kiedy trzeba nogę przysłowiowo dostawić, to zaczął to robić, tak, no zdobył czternaście bramek w drugiej rundzie, dobrze mówimy, czy, czy więcej?
No oko.
czternaście bodajże, tak? I, i tutaj sam Michał mówił, że po prostu zaczął słuchać tego, czego ja od niego oczekuję, tak? I zespół też łatwiej przyjmował to, co on robi, tak? Bo, bo grał dla zespołu bardziej i też ta jego skuteczność zdecydowanie wzrosła. Mateusz Góra, wiadomo, no jest to indywidualność, bardzo dobrze wyszkolony zawodnik technicznie, który no, przerasta tą ligę pod tym względem, tak? I miał wiele, wiele meczów, gdzie był kluczowym naszym graczem i, i od niego no, dużo się dobrego zaczynało, tak? Ale myślę, że i Kajetan Wojciechowski, młody zawodnik, zrobił bardzo duży progres na, na pozycji lewego obrońcy, był naprawdę bardzo równo dobrze grającym młodym zawodnikiem. I Romek Mawdryk, o którym mówiłem, tak, przyszedł do nas na, na wiosnę i stanowił mocny punkt zespołu. No, Damian Stasikowski oczywiście również waleczny zawodnik, tak, potrafiący grać zarówno w ofensywie i w defensywie.
Aleks Szpilewski i Mateusz Wiśniewski, no to, to są dobrzy chłopcy, tak, ale no czasami popełniali proste błędy, ale generalnie to, co mnie interesowało, czyli otwarcie gry od bramki, tak, budowanie gry w strefie niskiej, tak, operowanie dokładnym podaniem, włączenie się poprzez wprowadzenie piłki, jest to u nich na dobrym poziomie, tylko no, czasami, tak jak mówię, no, były gdzieś tam błędy proste, które rzutowały na tym, że traciliśmy bramki, tak.
E, Zimą pozyskał Sportis dwóch zawodników z Ukrainy, wspomniany już Roman Mawryk i Oleksandr Owsiak. Od początku stawiał pan na tych zawodników i chyba się nie zawiódł.
To znaczy Olek Owsiak przyszedł za klasy, wcześniej grał w Koronowie w okręgówce. Jest to zawodnik bojowy przede wszystkim, który ciężko pracuje i jest silny fizycznie. No, widziałem w nim pewien potencjał, stawiałem na niego. Oczywiście jego postawa na boisku była jak najbardziej pozytywna, ale myślę, że może jeszcze się dużo nauczyć i robić progres. A Romek, o którym wspomniałem, no nie zawodził, tak? Miał może kilka słabszych spotkań, ale jego charakter, tak? Jako zawodnika twardy, nieustępliwy, nieźle wyszkolony technicznie. Oczywiście miał słabsze mecze, bo każdy młodszy zawodnik no, nie ma ustabilizowanej formy, ale z Romana myślę, że możemy być bardzo zadowoleni.
A co, jeśli chodzi o całą Kujawsko-Pomorską czwartą ligę, zaskoczyła pana czymś, zaskoczył pana czymś ten sezon? Pozycja któregoś z zespołów, a może nie spodziewał pan się wiosną, że dojdzie do meczu barażowego i to ono rozstrzygnie o losach awansu?
To znaczy, to było gołym okiem już widać, tak, że Unia Solec Kujawski to będzie pretendent do awansu, tak, bo bardzo duży potencjał ofensywny jak na tą ligę. Na pewno Włocławia też dużo, dużo dobrych zawodników, zespół poukładany taktycznie. Zaskoczeniem takim trochę in minus jest Pogoń Mogilno, bo myślałem, że oni się włączą do takiej ścisłej czołówki, tak, pokazał to mecz pierwszy w rundzie rewanżowej z, z Unią Solec, gdzie wygrali, ale potem jakoś z tego zespołu zaczęło schodzić powietrze, tak, i dużo porażek i między innymi też z nami. Także to jest takie chyba zaskoczenie, że, że ta drużyna nie znalazła się w takiej ścisłej czołówce, tak, bo, bo miała ku temu potencjał. W D A Świecie oczywiście bardzo dobry zespół, ale też trzeba sobie powiedzieć, że zespoły z dołu tabeli popsociły się każdemu i wiosna pokazała, że potrafią zdobywać punkty i grać dobrze. Także no myślę, że to jest dość trudna liga, tak, dla, dla każdego, dla każdego zespołu.
No i na sam koniec nie wypada mi zapytać, czy będzie pan śledził dalej losy Sportis S F C Łochowo, czyli projektu, przez który przez dwa i pół roku był pan związany.
No tak, no oczywiście, że będę śledził, bo na pewno, na pewno będę tutaj mile wspominał generalnie tą przygodę ze Sportisem. No, zostawiłem tu trochę zdrowia, zostawiłem trochę emocji, zaangażowania i no nie wyobrażam sobie, żeby wszystko odciąć i powiedzieć, a było, minęło i nie będę się tym... Na pewno będę rozmawiał z zawodnikami, którzy tutaj zostaną, będę wymieniał swoje spostrzeżenia z nimi, będę tutaj rozmawiał na pewno z ludźmi związanymi ze Sportisem, który no za wszystko chciałbym podziękować, tak, i zarządowi, i, i wszystkim pracownikom klubu, i zawodnikom przede wszystkim, i, i tej publiczności łochowskiej, bo po prostu no, na pewno, tak jak powiedziałem, dla mnie to było spore wyzwanie, zdobycie sporego doświadczenia i większość czasu uważam jako spędzony tutaj w sposób pozytywny.
Dziękuję bardzo. Były trener Sportis S F C Łochowo Robert Wójcik był moim państwa gościem. Dziękuję.
Dziękuję.